Sieradz to nie tylko prężnie rozwijające się miasto, ale także miejsce pięknych ścieżek edukacyjnych, gdzie najmłodsi adepci mogą zapoznać się z różnorodnymi gatunkami drzew i krzewów, rozwijając tym samym w sobie pasję, a także zainteresowanie przyrodą.
Właśnie zaczęliśmy w nowym roku szkolnym. Po raz pierwszy dzisiaj jesteśmy na ścieżce edukacyjnej. Przybyły do nas dzieci z Ostrowa, ze szkoły podstawowej, czyli z zupełnie innej gminy. Jest zainteresowanie naszym starym parkiem tutaj prawie dwusetletnim, czyli naszymi drzewami, naszą roślinnością. No i co tutaj ciekawego można oczywiście zobaczyć.
Sam pan powiedział, dzieci są zainteresowane. W jaki sposób pozyskujecie właśnie tych, których oprowadzacie tą ścieżką edukacyjną?
No więc pani Barbara Rogozińska poprzez wysyłanie zaproszeń mailowych do różnych szkół, a także przypuszczam, że czytana jest także nasza strona internetowa, która mówi o naszych tutaj zajęciach na terenie centrum. Myślę, że właśnie w ten sposób uzyskują wiadomość o naszej tutaj edukacyjnej ścieżce i przybywają do nas nie tylko z naszego miasta, ale i zaczynają z okolic.
Czy można wyznaczyć wiek, którym zainteresujemy ścieżką edukacyjną?
No, zaczynamy już tutaj z dziećmi z wiek, wieku przedszkolnym, a także no, oczywiście wszystkie klasy szkoły podstawowej i ponadpodstawowej, czyli z gimnazjum. Także bywają u nas dzieci z ponadgimnazjalnych szkół, ze szkół średnich. Często tutaj zajęcia mają na terenie w budynku, badanie wody, a także tutaj na terenie parku.
W jakim okresie odwiedzacie taką ścieżkę edukacyjną?
To znaczy się po...
Mówię po prostu, czy okres zimowy również jest wykorzystany na tego typu zajęcia.
Tak, w okresie zimowym także, chociaż może w mniejszym stopniu. Właśnie najwięcej to tutaj prowadzimy zajęć w okresie jesiennym i wiosennym, no ponieważ z wiadomych względów jesienią to zaczyna się rok szkolny, czyli od września. Natomiast wiosną no, rozkwita tutaj wszystko i <laughs> widać tę przyrodę, tutaj tę wiosnę, dlatego najczęściej i najchętniej wtedy młodzież wraz ze swoimi opiekunami przybywa do nas.
Więc często będziemy mogli zobaczyć przyrodnika, pana Adama, tutaj z grupą młodych ludzi, którzy się będą edukowali.
No ja, jeżeli tylko jest to zajęcia są właśnie tutaj na terenie parku na ścieżce, to prowadzę i jestem tu zawsze, można powiedzieć, jeżeli tylko te grupy przybywają.